What took you so long?
It's not good up there.
Ash! Come on, we gotta get down to the basement.
Sorry. Ash, I am so sorry.
Okay.
Maybe you should sit down.
I'm fine, Sam.
Okay. What about the old guy?
No sign of him.
Wait! Don't move.
What are you looking for?
Another way out.
Do you have the key for the cable car?
Josh, he's gotta have it. Is that a map?
<gasps> That guy was prepared for anything.
<sighs> Shit. Fuck, fuck. You guys know what to do. Okay? It's not safe out there. I'll be back soon.
Karma. 2 godziny do
Oh, yeah, okay. What is it?
wschodu słońca. No i co? Poleciały dwie główki w ostatnim odcinku, co? Świetne to było. Po prostu taki double kill, że szok. Dwa heady. Dobra. Mike'iem teraz idziemy sprawdzić, co się dzieje dookoła. Zostały nam 3 osoby. <clears throat> Tylko trójeczka została z naszej wesołej gromadki. A to wszystko dzięki moim doskonałym wyborom. W każdym horrorze tego typu zawsze ktoś przeżywa na koniec. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie nam to dane.
Holy shit.
No zobaczymy.
Huh. What happened to the walls?
No właśnie, gdzie są wilki? Tutaj to nieważne. Tu mamy zamknięte. Tu mam otwarte. Zobaczymy, czy znajdziemy ten kluczyk. A może znajdziemy śmierć. Będziemy się starać.
Holy Hell.
Jak już mówiłem wcześniej, to wszystko wątek fabularny. Gdzie mamy dalej przejść? Byśmy nie tu poszli w ogóle? Na to wygląda. O, totemik? Tak jest, tak, fajne. Czy to był Mike? Był Mike. Wendigo dopadło Mike'a. O tak. Czekajcie, gdzie jest jakieś przejście? Tutaj są te wątki fabularne, tak, tak, tak. Tędy nie możemy przejść już? Nie. O, spróbujmy na górę w takim razie. Tupu. No mogliby szybciej by trochę po tych schodach wchodzić. A jest tutaj zejście, dobra. Uuu, shotgunik. Pochodnia.
I just need a pitchfork and a mob.
Czyli on uważa, że pochodnia jest lepsza niż latarka. No gratuluję.
Good enough.
Niezła strzelba, szkoda Mike, że nie będzie ci potrzebna. A już na pewno nią nie trafisz. Wyjście. I tutaj, o. Czekajcie, to jest... Stąd przyszliśmy, nie?
Jeszcze raz. Bo coś się otworzyło na dole. Zobaczymy. Nie, nie, Mike. Chodź tu. No nie. Sorki za te małe zamotanie. Gdzieś tam trzeba szukać wyjścia. To gdzieś przeoczyłem. No tutaj nie ma żadnego przejścia, nie? No nie ma. Czyli musi być gdzieś na górze. Tutaj też nic. Okej, stąd wyszliśmy teraz, dobra. Tam byliśmy wcześniej. Tu było zamknięte, te drzwi były. Aha, były zamknięte drzwi, no tak. Też mamy już teraz ten. Strzelbę. Nie to, że przypał jakiś, nie? Hałas czy coś. No z buta wjeżdżam, patrzcie, ty strzelbę Majki, kurwa Rambo już nagle. No z buta wjeżdża. Peseł.
Hey, big guy.
Cześć, Peseł.
Happy to see me again, huh? Hey. I was hoping I'd run into you again. All right. Good boy. All right, pal. You're coming with me. All right. Here's the plan. I happen to see a map of this place, so we're not flying blind. There should be a way through the psychiatric wing that'll take us right outside the mine. Think you can handle that? Couldn't have said it better myself. Attaboy.
No idziemy, Mike, idziemy. Ten wilk to była nasza szansa na śmierć, ale nie wiem, dlaczego on go nie uderzył, tylko się z nim zaprzyjaźnił. Ale jak to się mówi, coś odwlecze, to... Dobrze, dobrze, szczekaj, szczekaj. Więcej hałasu rób.
Okie dokie, boy, calm down.
Rób więcej hałasu.
Wish I could move like you, Wolfie. I'm stuck on this side. All right. Here goes nothing. Awesome. See that? I do got moves. Don't I, Wolfie?
Czyżby były tu Wendigo? <clears throat> Zaraz zobaczę. Chyba nie. Yummy.
Oh, son of a bitch. Jesus Christ. What the fuck have I got myself into?
No dobra, Mike, idziemy już. Już się napatrzyłeś. Zaraz będziesz tak samo wyglądał. Mam nadzieję. Oho, jest Wendigo. Już tam się wspinał, widziałem. Mike, szykuj się. Skrzydło B. Jest, jest.
Idziemy na spotkanie z bossem. Oczywiście, że strzelaj. Chcę zrobić trochę hałasu. <laughs> Siema. Nie no, teraz to już nie strzelaj, no. Szkoda Wendigo. O tak, to było na tym totemie. Ojejku, nie zdążyłem, no. Strzał. A jednak nie. Kurde, trochę szkoda tego pieska. Nie spodziewałem się, że jak nie strzelę, to na piesku to się odbije. Gdzie idziemy? Nie wiem, biegnij prosto. Zamykamy czy nie? Ja bym zostawił otwarte, nie? No i? Nie żyje Mike czy żyje? 5:16. No co za niepewność, nie wiem, czy Mike żyje czy nie, no. Biło go czy nie? No nic, może zaraz się przekonamy.
Oh, shit. Mike must have locked it behind him. Crap! There's gotta be another way in.
Tak, zamknął Michael, no.
Wait, hey, what about this?
<sighs>
I mean, should we try it?
Well, it's not like we got a whole lot of choices here.
Jeżeli Mike nie żyje, to została tylko dwójka przyjaciół. <laughs> Zaczyna się robić coraz ciekawiej. To.
Okay, this is maybe the last place I would want to be right now.
So who's going first?
Sam to przygotowała się dobrze, co? Dałaś odpowiednio. Czołóweczka. Czyli ta latareczka na czole.
It's not so bad. You think this is the tunnel to the sanatorium?
Tradycja jak się patrzy.
Of course it is. Where else would it go?
Bądź taka pewna. Dobra, schodź sam, schodź.
Hey, we should close this, right?
Huh?
I mean, what if something's following us?
Yes, fine, close it. But we gotta keep moving. Can you just catch up, please?
Yeah.
Dobra, zamknijmy tą stację. Tędy, tak?
Hello? Who's there? Anybody? Jessica! Is it you?
To dziwne. Kto to był?
Hello? Ugh! Gosh!
Idziemy dalej.
Oh my god, I am so glad to see you.
Glad you're safe.
Look. Look there.
Wow, great.
<sighs> The ladder's toast. We're never gonna make it up there.
No, I think I can. I think I can do it. It's like a rock wall. I've gotta keep going.
No to będzie wspinaczka, nie?
You should head back to the lodge. I've gotta get Mike.
Good luck!
O, rozdzieliły się bardzo dobrze. Powracamy? Nie ma do kogo wrócić. <laughs> Jest i Josh. Żyje. 5:35. To już zaraz świt, no. Dobra. Ja oczywiście będziemy musieli pewnie to zrobić, no bo na tych quick time eventach się nie da jej zabić. No sobie spadać i spadać. Dobra. Full focus i lecimy.
You've done this before. Come on.
Powiem wam szczerze, że no szybkie są te quick time.
I beat you. I fucking beat you.
Wiecie, i to ma drop down. Aha. Koniecznie. Chociaż nie. Konamy.
Hello?
Idź, idź sam, nie bój się. Wendigo. Wendigo. Tam jakoś. Dobre to było. Znowu się połamiesz sobie, uważaj.
Yeah, that's right. Come on, girl, you could do it.
Gdzie my jesteśmy? Na zewnątrz. Super, teraz w którą stronę mamy się...
Which way?
Tak, dokładnie. W którą stronę? Okej. Chyba gdzieś tutaj.
Hello?
Chyba nie w tą stronę. Kozaczka z łopatą i tyle, nie? Śniegi. Ona w legisach. No, puszka z dziurą. No niesamowite odkrycie. Chyba gdzieś tam. I gdzie te Wendigo? Robiły sobie przerwę, czy co? Przerwę w zabijaniu? Dwójka została. Dacie radę, Wendigo. Brawo ty.
Holy shit!
<laughs> Siema.
Shit!
Dawaj, szybko sam, idziemy do środka. Dokładnie. No zobaczyła coś takiego w oknie, nie? I ona do środka wchodzi i tak, i tak, nie? A czemu by nie? A Mike jeszcze żyje. Mike jeszcze walczy. O, możemy go uratować.
That's it. That's it. Come on, come on, let's go. Run!
Ej, no nic nie dali mi tu zrobić, no.
Got any marshmallows?
No nie mogłem nic zrobić, czyli Mike musiał być uratowany w tej scenie. O tak.
Whoa! You all right?
Użyj broń do tego, bardzo dobrze.
Define all right.
Alive, for a start. Let's find a way down to where this fucker lives.